Pa teraz. Sponsorem filmu jest firma Alstor, oficjalny dystrybutor Nanoleaf w Polsce. Ale zanim to, albo raczej nawet jeszcze większa paczka, to przejdźmy do mojego stanowiska. A ono znajduje się za mną. I mam wrażenie, że w tym roku jest ono wręcz nudne do pożygu. Dlaczego? O tym wam zaraz opowiem. Ale jest inny problem, który chciałbym wam pokazać i chciałbym go rozwiązać. Tak, dokładnie, to jest ta lampa. Otóż jak ją włączę, to świeci się, a jak ją włączę drugi raz, to świeci się mniej i cieplej. A potem znowu jasno. Ale to jest wszystko. Jest jeden problem. Kiedy siedzę sobie tutaj i robi się powoli coraz ciemniej, pojawia się pewien pomysł w głowie. No, fajnie by było odpalić światło. Ale tak, tamte lampki na przykład, OK Google, change lights to red, potrafią zmieniać swój kolor i mogę to robić automatycznie za pomocą mojego głosu. Natomiast ta lampa, chociaż jest piękna i śliczna, to niestety, ale ona nie ma żadnego sterowania w tym momencie. I za każdym razem muszę w pewnym momencie przerwać wspaniałą czynność spędzania wielu godzin w tym miejscu. Muszę wstać i zmienić przełącznik, żeby on się włączył. A to jest problematyczne, bo przyzwyczaiłem się do tego, że na schodach mam na przykład czujnik wykrywania obecności człowieka i on mi włącza światła wszystkie. A tu muszę podejść sam. Nie na tym polega smart. Przejdźmy do tego, co znajduje się w paczce, co rozwiąże mój problem, a potem przedstawię wam, co mam u siebie na stanowisku. A teraz zaprezentuję wam to, jak działa mój czujnik obecności. Patrzcie. Normalnie wskoczyłem na schody i już mam tutaj jasno. <laughs> Ała, ała, ała. Mam jedyny w Polsce sampel, którego nikt inny nie ma, z czego jestem bardzo zadowolony. Dostałem go i on znajduje się nie w tej paczce, ale w tej paczce są dwa inne dodatkowe smaczki, które chciałbym wam pokazać. Między innymi taka lampeczka. Myślę, że dobrze by pasowała na przykład do łazienki. Oprócz tego mam jeszcze ledy. Ale zacząłem od tej paczki, dlatego że w tym miejscu znajduje się także list. Hejo, miłej zabawy z Nanoleaf. Torcik wedlowski dla Janka za ogar spraw. Czyli ten torcik nie jest dla nas. Janek myśli, że zobaczy ten filmik? Dobra. Źle się z tym czuję. Ale przejdźmy do meritum. Mati, teraz mam pytanie do ciebie. Komu my przekazaliśmy nanolify? No, ostatnio poczciwemu Krzychowi na przykład.
No tak, a wcześniej Tivoltowi.
Tivolt miał u siebie poczciwy Krzychu. Teraz pora na nas, żebyśmy i my mieli inteligentne światełka. Nanoleaf był znany z tego, że miał swoje światełka przede wszystkim na ścianie. Tak jak widzicie na przykład ledy z tyłu, albo widzicie ledy u Tivolta, albo u poczciwego Krzycha. Natomiast stwierdzili oni, że przejdą nie ze ściany, nie z podłogi, tylko od razu na sufit. Chcą sięgać gwiazd, nieba. I taki też jest ich nowy produkt. Otóż przedstawiam wam największe opakowanie nanolifów, jakie kiedykolwiek miałem w życiu. To jest Nanoleaf Skylight. Otwórzmy i zobaczmy, co znajduje się w środku. Pierwsze, co nam się rzuca w oczy, to oczywiście instrukcja. Ogromny produkt to ogromna instrukcja, ale co my tutaj dalej mamy? Chociażby wkrętki do karton gipsu, dlatego będziemy montować to w pokoju, w którym widzieliście. Mamy kabelki do łączenia oraz mamy dużo wkrętów razem z podkładkami. To oczywiście elementy montażowe, bo to, co nas najbardziej interesuje, znajduje się tutaj. Otóż to jest numer 1. Jak w Minecrafcie. Glowstone'a wrzucasz na sufit i ci się świeci. Ja mam akurat najmniejszy zestaw, tutaj jest numer 2 Tutaj numer 3. Mamy trzy światełka idealnie ułożone obok siebie i jak tylko zaświecą, to miejmy nadzieję, że zmienią także człowieka. Nanoleaf był znany z tego, że jego produkty, albo ich produkty były bardzo proste. Podłączało się zasilacz, podłączało się LEDy, ustawiało się wszystko automatycznie. Tutaj jest nieco sprawa bardziej skomplikowana. Otóż sami zobaczcie. Jak otworzymy sobie jeden z takich paneli, no to naszym oczom ukazuje się coś, czego normalnie nie jesteśmy w stanie dojrzeć. Mamy tutaj ledziki razem z soczewkami, które rozpraszają światło, żeby szeroko świeciło. Mamy jakiś moduł, coś tam, coś tam, ale przede wszystkim najbardziej dziwi fakt tego, że mamy tutaj przewód, który jest odizolowany na końcu. Co to oznacza? Że musimy tutaj się już troszeczkę pobawić prądem. Jakbyście chcieli coś takiego zamontować u siebie, to najlepiej jest po prostu posiłkować się profesjonalistą, poprosić tatę, tata zapewne ogarnie. Na pozór te panele niczym się od siebie nie różnią, ale spójrzmy na numer 3. Otóż tutaj jest moduł inteligentny. Z tym się będziemy łączyć i to będzie sterować tym, jak będą pozostałe się świecić. Oczywiście do każdego z nich musimy doprowadzić zasilanie. Zasilanie wrzucamy do pierwszego. Z pierwszego przerzucamy zasilanie do drugiego, po to jest nam przewód tutaj. Te dwa panele ze sobą trzeba jeszcze dodatkowo złączyć kabelkiem na dane. I to jest problem, którego ja chyba nie jestem w stanie w żaden sposób rozwiązać, mianowicie nie da się tych paneli w łatwy sposób powiesić osobno, tak żeby stanowiły takie, wiecie, trzy osobne źródła światła. Trzeba je posadzić po prostu obok siebie. Dodatkowo one w swojej konstrukcji mają tutaj takie gumowe przepustki, którymi można te przewody przerzucić. I to się różni w porównaniu do innych produktów Nanoleafa, bo tu musimy układ już sobie zaplanować. To będzie nasz punkt prądowy na suficie. Nie róbcie tego w ten sposób, jak ja. I teraz teoretycznie, zobaczcie, powinno to działać. Przeciągamy sobie przewód zasilający pomiędzy, ściągamy, ładnie będą one zlicowane i tak trzeba będzie wywiercić dziury w tym. Przewody z danymi są fajne, usztywnione na końcu, więc jest łatwiej je przerzucić na drugą stronę. Chociaż ja żałuję straszliwie, że tutaj producent nie stwierdził, żeby puścić wszystko zintegrowanym jednym przewodem. Trzeba się bawić z dwoma. No ale też na suficie myślę, że coś się montuje raz i to byłoby na tyle. Natomiast na końcu te przewody zasilające prądowe wrzucamy sobie w prosty sposób. Musimy to ścisnąć w dół, najlepiej śrubokrętem, natomiast ja to robię palcem. Oba się trzymają, jest git i to, co jest tu, bierzemy i wyrywamy, dzięki czemu możemy przewód przepuścić oraz zabezpieczyć za pomocą tego. Co ja proponuję podłączyć to do prądu i zobaczymy, czy się nic nie spali. Jak światło wszędzie zgaśnie, to będzie źle. Nie, no i zobacz. Świeci? Aj, mocno. Przede wszystkim oko tego nie widzi, ale wy w kamerze możecie czasami zobaczyć flickering ze względu na sygnał o zmiennym wypełnieniu, tak zwany PWM o dość niskiej częstotliwości, tak jak tutaj mamy z tyłu albo 2000, albo 8000 Hz, na górze mamy 16 000 Hz, tutaj jest mniej, przez co migotanie może być widoczne. Natomiast za pomocą trzech różnych rodzajów LEDów te lampki będą zmieniać kolory. Mamy żółte LEDy, mamy białe LEDy oraz mamy LEDy RGB. I to są trzy rodzaje, za pomocą tego możemy mieć tak zwane RGB CCT, czyli Red, blue, green i custom color temperature, czyli dowolną kombinację, jeżeli chodzi o to, czy jest ciepły biały, czy jest zimny biały. Tylko musimy sobie teraz wyobrazić, że to jest sufit. Mam na to pomysł. Podłoga nigdy w domu nie świeci, nie? Fajnie to wygląda, tylko takie ledy, nie? Wyobraźmy sobie, że pomieszczenie ma tak z 2 metry, dobra? Ja postaram się to ocenić organoleptycznie tak, jak to powinno być, zanim założymy, żeby przetestować, czy warto jest wiercić dziury, dobra? Byś Mati pokazał, jak to na suficie wygląda, ale jakbyś szybciej zmienił kolor, bo spadnę. Muszę zmienić orientację. Dobra. O, widzisz? Teraz jest dobra wysokość. Jakbyś teraz ustawił na przykład jakiś... Bardzo ładny jest zielony, no. A jakieś sceny można tam ustawiać, nie? Czekaj, bo jak się chodzi na rękach, wspierając się stołu, ciężko się idzie. To jest bez sensu, co ja robię. Zobaczmy, jak wyglądają lampeczki, jakie na przykład skierujemy na wprost. I wiesz, co to oznacza? Ja mogę się teraz położyć na boku. Czy to było głupie? Trochę ta. Cosmic Galaxy. Jeżeli chodzi o jasne, takie białe kolory, to rzeczywiście to światełko potrafi dosyć mocno świecić. Jak ustawimy nasze P4400 tutaj mamy, to teoretycznie ono się zgadza z ustawieniami u nas w aparacie i wygląda to całkiem nieźle. Teraz jest flickering, nie flickering? Tak. To głupio. Czekaj, już muszę to zobaczyć. Rzeczywiście. A zmieńmy to na 2700, powinno być najcieplej. Czyli dam 6500. I czy teraz flickeruje? Teraz powinno nie flickerować, bo teraz mam ustawione 100% jasności i tylko białe LEDy.
Bardzo,
I tak flickeruje?
bardzo delikatnie. Musisz się przyjrzeć.
No chyba, że my próbujemy się, wiesz, tutaj tego doszukać tak na siłę, nie? Patrz, że na zielonym nie migocze. To są światła, które są fajne dla kogoś, kto na co dzień nie nagrywa. Bo jak ktoś nagrywa na co dzień, to wtedy będzie widzieć w kamerze to, że to migocze. Bo dla naszego oka coś, co już jest powyżej 100 Hz, no to jest niezauważalne. Więc ani ja, ani Mati nie widzimy, żeby to migotało, nie widzimy na ręce, żeby ręka sobie przeskakiwała z miejsca w miejsce. Ale skoro już mamy ten zestaw, to przenieśmy się na górę i pokażę wam, o co chodzi. Dlaczego akurat ten nada się tam. Najpierw, co trzeba, to wyłączyć zasilanie od lampy. Powiedz mi, czy zgasło? Patrz, kabelek się trzyma. Tak możemy zostawić. Teraz, Mati, ja potrzebuję od ciebie pomocy. Jakbyś mi powiedział tak, żeby to było takie fajne.
Jest wszędzie krzywo teraz.
Ja <laughs> wiem, że jest wszędzie krzywo. Raz, dwa, trzy, cztery. To jest profil. Nie wkręcę tego tutaj. Strzeliło. Wiesz co, ja mam super pomysł. Wyznaczymy nowe dziury. Myślałem, że to będzie prostsze, skoro to regips. Przepraszam, ale wpadło mi do buzi. Nie połamałem. Trzy przeszły, czy jak na trzech zamontujemy, to... <laughs> Nie patrz na to, jak ten sufit wygląda.
Teraz w którą dziurę masz trafić?
Aha. <laughs> Na trzech, bo w sumie jeden się złamał. A jakby lampa miała spaść, to się jeszcze będzie na kablu trzymać. <laughs> Co? Nie mogłem trafić. Jak ja nie lubię niczego, co jest na suficie. W sensie montować. Jak już jest zamontowany, to jest dobrze. Moja ręka.
Wiesz, że masz wkrętarkę.
Mam, ale nie użyłem jej.
Mówię, że mam wkrętarkę, tylko wiesz, że się rozładowała właśnie. <laughs> Nie. Dobra, wiecie co? Zobaczymy się, jak to zamontuję. No i ja uważam, że lampa wygląda naprawdę ładnie. A co najważniejsze, świeci i daje naprawdę dużo światła. Powiedziałbym nawet, że więcej niż ta poprzednia, która tutaj była. Jeżeli chodzi o montaż, to uważam, że każdy sobie z nim poradzi. Nie ma absolutnie żadnych problemów. Można tylko troszeczkę się ewentualnie... Dobra, widać, że... Ale jasne to jest. Daje to taki fajny efekt, nie? Tak jest miło po prostu w pokoju. Przede wszystkim to światło jest takie fajne i rozproszone. Nie będziemy się bawić tutaj w jakieś dynamiczne sceny, tylko ja chciałem mieć przede wszystkim światło bezpośrednio nad sobą. Otóż to, które miałem tutaj na środku, było problematyczne, bo zawsze świeciło mi w plecy. A teraz zobaczcie, jak ja będę siedzieć sobie w tym miejscu, spojrzę do góry, to praktycznie nad sobą mam tą lampkę. I o to mi chodziło. I teraz mam dodatkowo ładnie stanowisko oświetlone i mogę sobie tak popracować. Więc jestem zadowolony. A odnośnie stanowiska, no to przejdźmy do omówienia. Pokażę wam, co jest w tym momencie i będę czekać na wasze inspiracje, bo być może jeden z waszych pomysłów zostanie tutaj zrealizowany, bo mam trochę dość tego, co widzicie. O to miejsce pojawiały się pytania dość często. To też chciałbym wam pokazać, co się w tym momencie znajduje na moim stanowisku. Niebieska podkładka Kruxa z jednego z odcinków idealnie pasuje do defaultowej tapety Windowsa, która wyświetla się na dwóch monitorach. Jeden to jest LG GL850 27-calowy, a drugi to jest Aorus 20 A, kurczę, coś tam QD. AD27QD. Musiałem sobie przypomnieć. To są dwa monitory, które widzieliście u mnie na moich odcinkach i z tego korzystam już chyba trzeci rok jako swój główny ekran. Główna jego najlepsza specyfikacja to są 144 Hz w 1440p. Co jest dla mnie wystarczające i dobre na tyle, że jeszcze go nie zmieniłem na nowy ekran, ale już niebawem nadchodzą trzeciej generacji QD OLEDy i coś czuję, że wtedy albo na 27-calowy 360 Hz zmienię ten monitor, albo zmienię na 31,5 cala, 4K, 240 Hz. Nie mogę się doczekać. Ale to nie wszystko. Otóż z klawiaturowego plebiscytu ta najbardziej mi się spodobała, czyli Dark Project, ta wersja Skeleton fioletowa. Po prostu jej wielkość, to, że są nasmarowane switche, dość tania, więc nawet jakbym ją uszkodził, to nie będzie mi żal, powodują, że ona zajmuje tutaj główne miejsce na tym stanowisku. To jest w ogóle jedno z moich dwóch stanowisk. Do mojego drugiego przejdziemy. Ono nie jest tak ciekawe. Jeżeli chodzi o myszkę, to mamy tutaj SteelSeries Prime i to jest myszka, którą bardzo lubię. Jestem mega przyzwyczajony do kształtu. Mati też z takiej korzystał, ale teraz się przeniósł na inną. I jeden mankament, który zauważyłem, to to, że czasami jak uderzę, to widzicie, co się dzieje? I działa myszka z powrotem, nie? I się okazuje, że to jest moja druga myszka Steela właśnie z serii Prime, która się w ten sposób zachowuje. Pytanie jest moje takie, czy u was się tak samo dzieje? Bo myszka Matiego, jak uderzałem ją mojego klawiaturę, nic się jej nie działo.
Uderzałeś moją myszką w moją klawiaturę?
Mati, jesteś za kamerą, nic nie mów, nie masz mikrofonu. Przejdźmy dalej. Tutaj co widzicie to Godox CS65D, czyli taki lampion wrzucony na Came TV B60S, który mi świeci i oświetla mnie do mojej kamerki internetowej, która jest aparatem nad wyłączonym monitorem. Dlaczego ten monitor jest w ogóle wyłączony i siedzę w ogóle na krześle Markusa? Otóż to krzesło mi po prostu spasowało mega i ono pode mnie pasuje. I ono ma jeden mankament w ogóle. Wiesz jaki, Mati?
No.
Otóż w momencie, jak się z niego wstaje, siada, czy się po prostu rusza, to buduje się jakiś ładunek elektrostatyczny, który może na przykład wyłączyć nam monitor i on ściemnieje i się podjaśni. Na samym początku ten ekran nie miał żadnych problemów. Działał absolutnie praktycznie cały czas, czasami coś mu się tam wyłączyło, ale w pewnym momencie zdarzyła się taka sytuacja, że zaczął mi dosłownie migotać. Włączał się, wyłączał się, włączał, wyłączał, a jak się ruszałem w ogóle na krześle, to już totalnie wariował. Dlatego jest na razie wyłączony i pewnie go stąd wezmę, ale ze względu na moje lenistwo na razie go tutaj zostawiłem, bo mi nie przeszkadza. Ale przejdźmy teraz do mikrofonu. Otóż mamy tutaj ramię low profile od Elgato, które ubóstwiam wręcz. Co prawda nie ma sprężyny, ale jak się odpowiednio zablokuje tutaj podnoszenie, to jesteśmy w stanie ustawić sobie mikrofon na jakiej chcemy wysokości. I jako mikrofon używam tutaj SteelSeries, który przeze mnie nie został jakoś ultra pozytywnie oceniony, ale okazuje się, że jak podłączy się go do innego interfejsu niż ten, który jest w zestawie, o czym mówiłem też w odcinku, to wszystko jest jak najbardziej w porządku. I tym zewnętrznym moim interfejsem jest w tym momencie GoXLR, czyli coś porzucone przez producenta, nad czym się mocno trzeba zastanowić, bo nie wiadomo, czy będzie mieć jakiegokolwiek rodzaju update'y, ale dziś ciężko jest mi sobie wyobrazić inną alternatywę, która by tak wiele oferowała jak ten sprzęt. Więc nawet Mati sobie ostatnio kupił. Używkę co prawda, ale działa. Nowa była jeszcze praktycznie. No.
No, w folii.
Dalej możecie zobaczyć wzmacniacz do słuchawek, żebym miał głośność na słuchawkach, głośność na głośnikach, żeby nie musieć niczego przełączać. Oraz mamy jeszcze Steam Decka, tylko że jest trochę nieskonfigurowany. Zazwyczaj jak potrzebuję robić jakiegoś streama, to wtedy sobie ustawiam wszystkie sceny i to, czego potrzebuję, bo na co dzień tego sprzętu za bardzo nie używam. Za to moje głośniki. Wiele osób pyta, to są Edifiery S880DB. Kupiłem je kiedyś na promocji. Nie są najlepsze, bo chociażby ostatnio mieliśmy NZXT głośniki i jak robiliśmy porównanie, to NZXT wydaje mi się nawet, że tańsze, bo oferujące troszeczkę mniej funkcjonalności, bo te można na USB i tam i tak dalej, miały troszeczkę lepszy dźwięk. Minimalnie, ale jednak. Te jestem do nich przyzwyczajony i wiem, jak będzie brzmieć na przykład filmik, jak go zmontuję na tych głośnikach. Chociaż i tak do montażu używam zazwyczaj słuchawek. Pewnie jesteście ciekawi, z jakich słuchawek korzystam. Otóż nie zmieniło się nic. I przy moim stanowisku gamingowym dalej mam Arctisy Nova 1 w wersji na PlayStation. Są szare, ładne i tak naprawdę więcej pracy wykonuję na swoim drugim stanowisku, do którego zaraz przejdziemy. Przejdźmy do tyłu stanowiska. Tutaj jest oczywiście myszka zapasowa, jakby mi główny mój styl padł, to tutaj mamy Gluma od Kruxa. Bardzo fajny sprzęcik. Natomiast zobaczmy na uchwyty monitorowe. Najpierw ten, klasyczny sprzed chyba 7 lat. Dalej z niego korzystam, dalej nie ma żadnych problemów, trzyma się tak, jak się trzymał. Następnie mamy Arta L01 i tutaj jeżeli chodzi o uchwyty Arta, warto jest zwrócić uwagę, jaki dokładnie kupujemy, bo oni mają L01, L01X i tak dalej i w związku z tym, chociaż nazwa jest bardzo podobna do siebie, to te uchwyty potrafią być naprawdę różne. Ja ten polubiłem ze względu na to, co ma z tyłu. A z tyłu ma dziurki razem z gwintem, więc Co prawda jesteśmy ograniczeni, jeżeli chodzi o możliwość ustawienia wysokości monitora, ale jak już ustawimy tą wysokość, to monitor nam nie opadnie. To jest rzecz, która mi się strasznie spodobała. Natomiast pozostałe rzeczy, to na przykład lampa stoi na uchwycie zrobionym z takiego DIY, wrzucony statyw oświetleniowy, który możemy teoretycznie sobie podnieść i on jest wsadzony po prostu do uchwytu do monitora i tak samo jest zamontowany slider. Widzicie, że slider musiał być trochę niżej, więc mamy ścięte w ogóle rurki, żeby zamontowane mogły być uchwyty te oświetleniowe i dzięki temu, że są dwa, to kamera trzyma się znacznie sztywniej, bo zawsze z tym jest problem. Jeżeli mamy lampę i ona się lekko będzie bujać, nie ma problemu. Natomiast jak już mamy aparat, no to fajnie by było, żeby przy ruchach biurka sam aparat nie drgał aż tak mocno, chociaż samo biurko trochę drga, no bo to jest takie biurko niezbyt mega ultra stabilne, ale na tyle wystarczające, że jest git. A zobacz, co jest na dole. Otóż na dole są tak, manetki nożne. I podczas streamów ustawiam po prostu sobie konkretne sceny. Choć streamów nie ma zbyt dużo, to zawsze to jest coś przydatnego. I się okazuje, że to akcesorium do komputera wcale nie jest takie drogie, więc jak streamujecie, to zastanówcie się, bo uważam, że to jest coś wartego uwagi. Mati, ale tu jest mi głupio o tym mówić, wiesz? To jest elektryczny slider gdzieś za dwa koła. A ja używam go po prostu do aparatu, bo mi spasował odległość, długością. Możemy tutaj zamontować sobie bateryjkę i sterować tym z aplikacji. To jest wersja taka pocket, krótki slider, z którego korzystałem wielokrotnie, ale teraz stanowi element montażowy do tego, co jest tutaj. Więc <laughs> no. I to jest w ogóle śmieszne, bo tutaj są tak naprawdę dwa slidery. Bo tak jak zobaczycie, tutaj mamy slider, żeby ustawić sobie aparat, żeby był przesunięty prawo-lewo, to tutaj możemy go przysunąć lub odsunąć. I akurat ta długość idealnie pasuje pod względem tego, żeby mieć aparat zaraz nad monitorem. Ale jak zmienię monitor, bo chcę zmienić, to zapewne będę musiał wymyślić coś troszeczkę innego. Natomiast mogliście zobaczyć jeszcze jedną ciekawostkę. Otóż tutaj mam Google Nesta. Urządzenie, które nie wzbudza jakichś tam wielkich kontrowersji, czy nie jest jakieś ultra ciekawe, bo to jest dosyć prosty sprzęt, który działa dosyć powoli. Ale jak powiemy na przykład OK Google, change lights to red, OK Google, turn on lights. Ale dzięki temu po pierwsze mogę sobie posłuchać czasami muzyki. Jak tak zrobię, to mam duży zegarek, to dodatkowo mogę w łatwy sposób sobie kontrolować to, jak mam poustawiane światła, a czasami po prostu puszczam sobie tutaj jakiegoś streama z Twitcha, tylko wrzucam tego streama z telefonu, żeby go znaczy nie mirrorować, tylko airplayować, żeby się tutaj wyświetlał. I to jest takie ciekawe, dodatkowe małe urządzonko, taki powiedziałbym mały telewizorek. Fajny sprzęt, taki sam mam w sypialni i ustawiam tam codziennie budziki i on mi wywołuje akcję, żeby rano się zapalały wszystkie światła, żeby mnie budziły światła, nie tylko dźwięk. Może Mati, ty powinieneś sobie też światełka ustawić, żeby ci się zmieniały. Bo Mati potrafi włączyć budzik i spać przy nim przez 3-4 godziny. Ja podobnie. A na koniec komputer. Jak zauważycie, on nie zmienił swojej formy tak naprawdę za bardzo od lat. Obudowa NZXT H710, nawet wersja bez i. Wystarczająca dla mnie, bardzo wygodna, ociosana, prosta, biała. W środku mamy Ryzena 5950X, mamy Czekaj. No tak, nie przechodziłem na nową generację. 128 GB RAMu, RTX 4090, dwa dyski i w sumie to tyle. Jakby z takich ciekawych rzeczy. Otóż w kwietniu, wydaje mi się, mają wyjść nowe procesory. I być może to będzie dobre wyzwanie, żeby stworzyć coś nowego i coś ciekawego, żeby odświeżyć to miejsce i może nawet wymienić biurko na jakieś inne, bo z tym designem zaokrąglonym jestem zaprzyjaźniony od lat. Zobaczymy, gdzie nas poniesie życie w następnych miesiącach. Cały czas ludziom rozdajemy te komputery, ludziom rozdajemy te sprzęty i to naprawdę dobre. Dlaczego ja mam kompa, który już swoje przeżył? Jest wystarczający. I nie tylko wystarczający. Nie przeszedłem na nowe Ryzeny ani na nowe Intele przez to, że ramy DDR5 nie chciały dobrze współgrać z tymi procesorami. Kolejna generacja ma przynieść absolutnie, jeżeli chodzi o tą kwestię, i ma wszystko ładnie, żeby było takie. I wtedy myślę, że warto będzie przejść. Natomiast na tym komputerze, już sobie przypomniałem, dlaczego go nie zmieniałem, na tym komputerze mogę po prostu polegać. Nigdy mi się nie wysypuje. To działa i to jest najlepsze. I tego komputera nie zamierzam się pozbywać przez bardzo długi czas. Co?
Jak stukałeś, to idealnie ten mały monitorek się wyłączał i włączał.
No właśnie, widzisz? On zaczął mieć jakieś dziwne... Widzisz? Czaisz to? I dlatego ja chcę go zmienić, bo on w tym setupie przestał działać. Jak klikam, pa. I teraz zobaczcie, co się stanie. A nie. No ale widzisz, on zaczął coś odwalać. Zresztą spróbujmy to z krzesłem zrobić. Teraz to w ogóle nie chce działać. Chyba powiedziałem wszystko na temat tego stanowiska, nie? Tak mi się wydaje.
A jakie biurko?
Biurko kupiłem na outlecie w Ikei i to jest biurko, blat jest bekant, natomiast to jest biurko siedź stój i to jest biurko siedź stój na taką ogromną korbkę, którą możemy sobie podnosić to biurko i obniżać. Ja z tego biurka albo z tych nóżek raczej korzystam ze względu na wygodę wieszania sobie słuchawek, bo szczerze zauważyłem, że jeżeli chodzi o biurko, przy którym raczej oddaję się rozrywce albo takim rzeczom bardziej zabawowym, to tutaj nie korzystam z tej funkcjonalności siedź stój. Ale możemy się przenieść w inne miejsce, gdzie znajduje się inne biurko, inny sprzęt i tam spędzam dość sporo swojego, nie powiem, że wolnego czasu, bo wtedy jest zajęty. Ty, ona pierwszy raz siedziała chociaż chwilę miło. Dobra, to jest moje drugie stanowisko, przy którym spędzam dość sporo czasu. Postanowiłem, że podzielę swój pokój i postawię szafę na środku tego pokoju, żeby mieć taką swoją prywatną ściankę, gdzie mogę się schować w tym moim małym światku. A tym moim małym światkiem jest po prostu MacBook, który jest podpięty za pomocą Pro 13 M3 w wersji tej ciemnej.
Jaki MacBook?
Ładnie wygląda. Tutaj mam Prima Mini Wireless. Nawet mam pomalowany na niebiesko, tak samo jak odbiornik. Odbiornik jest tu, kabelek, żeby naładować. Podkładka Kruxa, tylko w tym przypadku wersja z jakimś pistoletem, żeby mieć tak, wiecie, troszeczkę inaczej niż tam na dole. Przed sobą mam 32-calowy, no 31,5 cala ekran M32QC. I żeby wyświetlać obraz, choć mamy tutaj podpięcie możliwe na HDMI, to żeby mieć wszystkie podłącza z lewej strony, żeby tutaj mieć jak najwięcej miejsca dla myszki, to mam przejściówkę od Elgato. Na Thunderbolta jeszcze chyba trójkę, Thunderbolt 3 Mini Dock, gdzie mamy wyjście na DisplayPorta, HDMI, mamy USB, mamy Ethernet i mógłbym tutaj podłączyć sobie Ethernet, ale stwierdziłem, że nie muszę. Wystarczy, że odepnę jeden kabel, mam na MagSafe'ie ładowarkę, Natomiast tutaj mam słuchawki, o których widzieliście odcinek i okazuje się, że po paru miesiącach użytkowania, jak już zacząłem maniakalnie siedzieć w tych słuchawkach, to one na tyle się ułożyły względem moich uszu, że powiem wam, no stały się wygodne. A najważniejsze, co jest w nich najfajniejszego, to ten mikrofon. Jeżeli weźmiecie wersję 100, to wersja 100 jest pozbawiona tego mikrofonu, wersja 100M w zestawie ma dołożony mikrofon, który normalnie osobno kosztuje około 300 zł. I wiele osób pyta się, Ziemniak, z jakiego ty mikrofonu korzystasz? A ja mówię ze słuchawkowego. Nie no, co ty niczysz. To mi daje tą wygodę, że często po prostu z laptopem gdzieś idę i mogę mieć podpięte po prostu słuchawki, mogę z kimś gadać, mogę z kimś rozmawiać i mogę na bieżąco na przykład pracować w miejscu nie tylko tym, więc nie jestem przywiązany do jednego konkretnego miejsca, tylko mogę pracować w wielu innych miejscach. Chcę ten setup przede wszystkim rozszerzyć. Chcę dorzucić tutaj, oprócz samego czegoś, o czym pomyślałem, co chciałbym dorzucić, to chciałbym jeszcze wziąć i zrobić to, żeby to było szerzej i więcej. Jest to zrozumiałe? Jeżeli chodzi o MacBooki, to ciężko jest mi znaleźć cokolwiek innego, gdzie tak dobrze działałby na przykład touchpad. I myślę nad tym, żeby kupić sobie zewnętrzną klawiaturę i zewnętrznego touchpada, żeby czasami pracować trochę na myszce, czasami pracować trochę na touchpadzie, bo sam się łapię na tym, że bardzo często siedząc na tym komputerze, zamiast siedzieć w ten sposób i nad czymś pracować, to po prostu używam bez przerwy myszki za pomocą touchpada, w sensie używam touchpada. Czy ty też tak masz na swoim Macu?
Nie.
No i tutaj mogę sobie na tym pracować, więc jak na przykład gdzieś jadę, gdzieś wychodzę, to po prostu biorę ze sobą tego Maca i mam na nim te rzeczy, nad którymi potrzebuję popracować, więc to jest po prostu wygodne. I to jest takie proste stanowisko, bo zależało mi na tym, żeby nie mieć tutaj zbyt dużo rzeczy, żeby zbyt dużo rzeczy mnie nie rozpraszało. Mam przepiękną wazę z gotowych projektów, co prawda z drukarki, ale na gradientowym filamencie i ona sobie tutaj siedzi. Natomiast w momencie, kiedy chcę czasami sobie wstać, to tutaj mam gdzieś uchwyt i mogę po tej stronie, bo przełożyłem i jedzie do góry. Tylko coś się zaczęło też z tym mechanizmem tak nie teges, że on czasami wraca, nie chce iść. Nie wiem, od czego to zależy. Ikea. Co? Pouderzałem trochę i zaczęło działać. I teraz mogę sobie dojechać do wysokości, która będzie... Jest takie powiedzenie. Uderz w stół, a nożyce się odezwą, nie? Jest to prawda.
Co tutaj robi myjka ciśnieniowa?
To jest dobra i ciekawa opowieść. Otóż wracając 3 miesiące temu, kiedy to planowaliśmy,